Dziękuję za zainteresowanie umową o administrowanie stroną internetową. Ten wzorzec drobiazgowo opisuje czynności administrowania, jakie Twoja agencja będzie wykonywać na rzecz klienta. Zgodnie z tą umową w ramach abonamentu będziesz dbać m.in. o bezpieczeństwo strony internetowej, o aktualność użytych na niej wtyczek, czy na przykład o szybkie usuwanie jej ewentualnych awarii. Umowa w wersji z pracami webmasterskimi oferuje klientowi dodatkowo płatne usługi i to są usługi różnych specjalistów, od grafika przez programistę, a skończywszy na copywriterze. W ten sposób klient będzie mógł szybko u Ciebie zamówić drobne aktualizacje strony internetowej, a Ty później łatwo je rozliczysz w oparciu o z góry ustalone stawki za każdą roboczą godzinę Twojego pracownika czy podwykonawcy. Dostępna jest także w wersji bez prac webmasterskich i wtedy na jej podstawie wykonujesz tylko czynności administrowania stroną internetową i rozliczasz je z klientem na podstawie abonamentu. Jeżeli masz więcej pytań do tego produktu, zawsze możesz umówić się ze mną na bezpłatną konsultację pod adresem rozmowa.gajekpartnerzy.pl. Do usłyszenia.